Piotr Mazurek, minister do spraw młodzieży, od lat przyjaźni się z Karoliną B., dziś oskarżoną o zabójstwo. Oboje szefowali stowarzyszeniu Koliber i wspólnie imprezowali.
Karolina B. zakłada fundację i wkrótce dostaje prawie 500 000 złotych z Narodowego Instytutu Wolności, w którego radzie zasiada Mazurek.
Bardzo się cieszę, że mogę się spotkać z członkami, sympatykami Fundacji Portia, której działalność obserwuję i bardzo sobie cenię.
Pieniądze wydaje m.in. na apartament na Wilanowie, który służy jej za mieszkanie.
Konkursy i cały system grantowy jest taki, że tam zawsze jest jakiś odsetek w każdym konkursie politycznej patologii.
Odkrywamy, że ponad 20 milionów złotych z Narodowego Instytutu Wolności trafiło do 20 podobnych organizacji powiązanych z Kolibrem i Mazurkiem, a za przyznawanie pieniędzy odpowiedzialni byli koledzy ministra.
Jest 200 wniosków, które wygrywa, no to powiedzmy, że nie wiem, 50 jest takimi politycznymi, jakimiś tam, nazwijmy to dogadanymi.
Szczegóły naszego śledztwa na OKO.press i frontstory.pl.